To już prawdziwe energetyczne tournée. Pięć dni temu gazoport, wczoraj rafineria, dziś gaz łupkowy. Premier postawił na jeden temat.
Każdy metr sześcienny gazu w Polsce, jeśli to tylko możliwe, musi być wykorzystany.
Choć opozycję dziwi, skąd u premiera nagle ta gazowa gorączka.
Pan premier Donald Tusk jest spóźniony o trzy i pół roku.
Temat łupków ostatnio rozgrzewał polityków podczas kampanii prezydenckiej.
Zapewnienie bezpieczeństwa Polsce, a być może także i sąsiadom.
Choć w wielu miejscach w Polsce odwierty idą pełną parą. W Warcimino koło Słupska tu gazu szukają Amerykanie.
Może i stanieje troszkę. A to jest normalny gaz?
Normalny i choć na popegeerowskiej wsi wielu marzy i szuka tu pracy, bez powodzenia.
Bez kwalifikacji tam jednak nikt nie będzie mógł znaleźć zatrudnienia.
Amerykanie gaz już znaleźli koło Ustki. To właśnie w pasie od wybrzeża Bałtyku po Lubelszczyznę oraz na Dolnym Śląsku i Wielkopolsce geolodzy liczą na największe złoża gazu, największe nawet w Europie.
Jesteśmy obszarem o największych możliwościach poszukiwawczych.
Choć tu szukajcie, a znajdziecie, nie zawsze się sprawdza. To jest właśnie łupek, skała, w której najprawdopodobniej jest gaz. Ten akurat pochodzi z odwiertów P G N I G koło Wejherowa. Teraz potrzebne są szczegółowe badania w laboratoriach, by ustalić, jaki to gaz, jakiej jakości i co najważniejsze, czy wart, by go wydobywać. To ryzyko poszukujących. Polski rząd wydał dotąd osiemdziesiąt pięć koncesji na szukanie gazu, a raczej sprzedał. Jedna kosztuje średnio pięćset tysięcy złotych. Na odwierty bez żadnej gwarancji znalezienia gazu firma musi wydać kilkaset milionów. Wydają głównie amerykańskie koncerny, bo tylko one wiedzą, jak potem gaz łupkowy wydobywać.
Ta wiedza będzie przekazana Polakom. My będziemy tą wiedzę mieli. I to jest warte wszystkich pieniędzy, ponieważ nas po prostu na to nie byłoby stać.
Koncesja na poszukiwanie nie oznacza koncesji na wydobycie. Firma, która znajdzie gaz, będzie miała jednak pierwszeństwo do takiej koncesji, a co za tym idzie, do zrobienia fortuny na gazie. Ustawa, która ma regulować wydobycie gazu łupkowego, dopiero powstaje.
Abyśmy nie byli takim zupełnie dzikim krajem, gdzie prowadzi się tą eksploatację na wariackich papierach.
A przy okazji nie stracili najważniejszego zysku i szansy na energetyczną niezależność, choć to pieśń przyszłości.
Jeżeli się okaże, że ten gaz da się wydobyć, to możemy się spodziewać pierwszego wydobycia za osiem, za dziesięć lat.
Choć zacząć trzeba już teraz. Agnieszka Mosór, Wydarzenia.